Zaczynamy zadanie siódme. Zbiorem wszystkich rozwiązań nierówności jest przedział. Przepiszemy sobie tę nierówność. trzy x minus, tu mamy ułameczek, jeden minus x przez dwa jest większe od trójki. I takie, taką nierówność oczywiście można rozwiązać na co najmniej dwa sposoby. Najpierw zacznijmy od pierwszego, czyli najpierw sobie wszystko mnożę razy dwa. Dlaczego? Bo nie lubimy w takich nierównościach, w równaniach ułamków, chcemy się tej dwójki pozbyć. Więc mnożę wszystko przez dwa. Więc będziemy mieć sześć x minus, i tu uwaga, ta dwójka oczywiście nam się skasuje, ale przed całym ułamkiem był minus, więc daję to, co u góry, w nawias. I to jest ogromna podpucha, bardzo dużo osób o tym niestety zapomniało. I teraz sobie dopiero opuszczam nawias, ale przed nawiasem jest minus, więc zmieniam znaki. W nawiasie była jedynka, więc mamy minus jedynkę. To jest tak, jakbyśmy mnożyli minus razy jeden to minus jeden i minus razy minus x to będzie plus x. Jest większe od szóstki. No i teraz to już jest czysta formalność. X sobie redukujemy, dodajemy jedyneczkę, czyli mamy większe od siedmiu. Dzielimy przez siedem i x jest większy od jeden, czyli x należą od jedynki otwartej do plus nieskończoności. Czyli mamy odpowiedź D. Ok, ale pokażę jeszcze drugi sposób. Pokażę jeszcze drugi sposób, bo nie każdy chciałby na początku mnożyć przez dwa. Niektórzy by na przykład y, zaproponowali najpierw wspólny mianownik i to też jest całkiem niezłe rozwiązanie, więc y, pokażmy je. Czyli będzie tak, trzy x minus jeden minus x przez dwa jest większe od trójki, więc po lewej stronie sprowadzam do wspólnego mianownika. Tutaj mamy trzy x przez jeden, więc muszę przemnożyć to razy dwa i to razy dwa. Czyli będziemy mieć sześć x przez dwa minus jeden minus x przez dwa jest większe od, <clears throat> no i tutaj mamy trójeczkę. Teraz, jeżeli już po lewej stronie mam wspólny mianownik, no to teraz zapisuję wszystko na jednej kresce ułamkowej i tutaj sytuacja jest podobna. Mamy sześć x minus i też powinniśmy dać w nawias to, co jest w tym liczniku. I teraz dopiero mnożymy razy dwa i wychodzi nam dokładnie to samo, co było w tym poprzednim sposobie. Doszliśmy tak naprawdę do tej postaci, a dalej już robimy dokładnie to samo. Więc rób zawsze tym sposobem, który, który jest dla Ciebie najlepszy. Nie kombinuj, ale pamiętaj też o tym, że jeżeli przed ułamkiem jest minus, to on zmienia nam wszystkie znaki po uproszczeniu, po skróceniu mianownika. Lecimy do zadania ósmego. Zapraszam.